To jest najpotężniejszy łuk, z jakim miałem kiedykolwiek do czynienia. Przecież ty jesteś ślepy, pewnie nawet nie wiesz, jak używać łuku. Au! Nadal uważasz, że jest nieskuteczny i nie umiem go używać?
Witam wszystkich na profesjonalnej strzelnicy pana kapitana. Ustronne miejsce, w którym jest bardzo głośno, ponieważ nad nami jedzie sobie pas ekspresówki bodajże. No i problem w tym, że miałem wam pokazać, jak strzelać z łuku. Zapomniałem wziąć strzał. Także muszę jechać do domu i pojechać po strzały. Ewentualnie wrócę innego dnia. Życie. Mam strzały, mam łuk, mam cel, mam cięciwę i mam mało czasu, ponieważ jako, że musiałem i stwierdziłem, że jednak pojadę w tom i z powrotem tego samego dnia, no to mam mało czasu, bo to jednak trochę się tu jedzie. Ale piękna okolica, cicho, spokojnie, wcale nic mi nie przeszkadza, szumy również. Dlatego zaczynamy. Łuk mój Yandao, kupiony w militaria kropka p l w sklepie stacjonarnym, dodatkowo wzbogacony o skórkę, dzięki której prawdopodobnie celność łuku spada. Ale dzięki temu... Nie. Ale dzięki temu drewno się nie uszkodzi, a skórę zawsze można wymienić. <clears throat> Nie jest to zbyt drogi łuk, podstawowy mógłbym powiedzieć, ale jedna rzecz, o której należy pamiętać, to to, że co parę strzałów należałoby dokręcić śrubki, bo mogą się poluzować, tak? Ale się korek robi na ulicy, budują magazyn. Zakładamy cięciwę, znajdziecie sobie stary filmik, w którym to robiłem, to znajdziecie sobie stary filmik, w którym to robiłem. Ja mogłem założyć twardsze buty, bo w tych trampkach to nogę trochę sobie zgniotłem. Yy... No i oczywiście co? Do danego łuku trzeba dobrać od, do odpowiednie strzały. Pierwsze, które kupiłem, to były takie drewniane. Lotki są ruchome, pióra takie. Później kupiłem sobie chyba takie, nie wiem, czy to jest z włókna szklanego czy coś, ale ta jest akurat naprawiana. Koszulką termokurczliwą osadziliśmy to, jeszcze wsadziliśmy do środka trochę spiłowaną tulejkę, a później w profesjonalnym sklepie łuczniczym kupiłem strzały chyba z włókna węglowego. Dosyć drogie, ale nie aż tak. Jak na masówkę to są drogie, a jak na dobre strzały są tanie, które są przystosowane do danej siły łuku i jego długości.
No, także ogólnie rzecz biorąc, te strzały są najlepsze, te strzały są dziadowe. Ogólnie zaczniemy od przymierzania się, czyli to jest łuk. Trzymamy łuk, trzymamy strzałę, pozycjonujemy to sobie. Tu akurat jest taki ząbek, który to trzyma i ta strzała nie wypadnie. To pióro musi być od zewnętrzny, na zewnątrz, dzięki czemu będzie lepszy tor. Musimy to sobie upozycjonować. Naciągamy, ale nie trzymając za strzałę, tylko trzymając za cięciwę dwoma palcami i strzelamy, tak? Puszczamy, gdy go naciągniemy. Pozycja jest taka, że utrzymujemy się w ten sposób, naciągamy łuk wzdłuż ciała, celujemy i strzelamy. E, także cel mamy, e, weźmy się za strzelanie. E, ty gnido! E, ty gnido! E, e, e. A, miałem z łuku strzelać, przepraszam. Wracamy do strzelania z łuku. Chodzenie boso po trawie jest orzeźwiające, zdrowe i tak dalej. Chyba że jest za zimno, to możecie sobie odmrozić y, stopy. E, dlatego y, pamiętajcie, żeby nie chodzić y, boso w zimę, bo sobie nogi odmrozicie. No, ale nie o tym mówimy, no bo jak jest Legolas, jest Golas, no to Lebosak też musi być. Tak? E, zaczniemy od strzelania ze strzał drewnianych, czyli tych pierwszych, które sobie kupiłem. Z tej odległości nie trafić to naprawdę jest wyczyn. O, musiało trafić na coś twardszego. Swoją drogą ten cel jest zrobiony z kartonu i dużej ilości tkanin w środku. No. Strzały drewniane na tą odległość są w porządku, ale na dłuższą odległość są praktycznie niecelne. Także wezmę strzały i bierzemy się za kolejne. Strzałę z włókna szklanego mam ostatnią, czyli tą właśnie uszkodzoną. Ona praktycznie prawdopodobnie w ogóle nie poleci, ale spróbować zawsze można. Poleciała, aczkolwiek widać było, że strasznie jakoś tak prawdopodobnie przez tą końcówkę wzmacnianą.
Teraz czas na strzałę z włókna węglowego przystosowaną do strzelania z tego łuku. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Halo, halo, tutaj ziemia, czy mnie słychać? Trochę w górę znosi. Nadal znosi w górę. O, przebiło się kątem. Teraz jeszcze tylko spróbujemy jednej rzeczy. Czy strzelając na oślep, na szybkiego, uda mi się cokolwiek ustrzelić. Lecimy. Nie? Żebym tylko znalazł później wszystkie strzały. Lecimy. Udało się. Teraz strzelanie z poziomu, tak jak to się strzelało na przykład w Gothicu. Dostałem po łokciu. Jeszcze raz. Trafiłem. Od góry? Od góry się nie da. Au. Kamerę mogło to zaboleć bardziej. Na szczęście udało mi się złapać statyw. No dobra, ostatnia strzała. No. Także strzelanie z łuku to jest frajda oczywiście. Fajnie się strzela z łuku. Tylko trzeba mieć gdzie. A że ja nie mam za bardzo gdzie strzelać z łuku, no to niestety muszę się ograniczać do szukania jakiegoś lewego miejsca, w którym nikt mi nie będzie przeszkadzać. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć!